Halo, halo, siemanero, Senazo z tej strony, kontynuujemy Wings of Liberty, StarCraft drugi, Laboratorium Hyperiona, piąta pięćdziesiąt dwa, czasu pokładowego, ktoś chyba jest na fochu.
Ariel, jesteś tu? Matt, zamknij wszystkie wyjścia. O Boże, tylko nie ty.
Sprawi ci to przyjemność? Zabicie mnie sprawi ci przyjemność? Taką samą jak mordowanie moich dzieci?
Jesteś zainfekowana. To wyrok śmierci.
Zrób to. Nie zwlekaj.
No cóż, szkoda pani doktor. Ona wyszło jak wyszło. Zawsze przesada jest najlepsza. To co? Zaczniemy od zerknięcia na najemników.
Przybyłeś we właściwe miejsce.
Tam nowego dostaliśmy, a chyba wikingi, tak? Hmm. Średnio mi potrzebne. O, przyjaciel protosów. Protosi Dalam pragną uhonorować Jamesa Raynora tą oto pieczęcią uznania, a także wyrazić najgłębszą wdzięczność za jego bohaterskie czyny na planecie Haven, którą oczyścił z plugawej, zergowej szarańczy. Super. Czas na wiadomości.
Wita się z Państwem wasze najlepsze i jedyne źródło informacji. Donny Vermillion. Oglądacie U N N. Nieustająca fala uchodźców zalewa przestrzeń Dominium. Uciekająca ludność nie może nigdzie znaleźć bezpiecznego miejsca, dlatego zdecydowali się zawitać w nasze progi.
Doni, imperator Mengsk ogłosił dzisiaj, że wydał swojej flocie rozkaz zawracania statków z uchodźcami, które pojawiły się w systemach centralnych. Rodzi się pytanie, czy okręty Dominium zdecydują się otworzyć ogień do cywilnych statków? Generał Warfield skomentował to tak.
Obecnie skupiamy się na powstrzymaniu zergów zmierzających ku centralnym światom.
Innymi słowy, generał uchylił się od odpowiedzi na pytanie. Jeżeli oddziały Dominium ostrzelają nieuzbrojonych cywilów,
Kate, nie jesteśmy na froncie, nie możemy pouczać żołnierzy. Najświeższe wiadomości tylko w naszej stacji. Donny Vermillion, U N N.
Stary Mengsk przekonuje się, że rządzenie imperium to nie taka bułka z masłem.
Okej.
Słyszałem o tym, co się wydarzyło w laboratorium. Przykra sprawa, ale nie możesz się teraz rozpraszać. Masz ważniejsze rzeczy na głowie. Posłuchaj mojej rady. Nic nie kombinuj. Nie angażuj się, nie wczuwaj się. Jesteś tylko ty, ty kontra wszechświat.
Czasami mam wrażenie, że wszystko, za co się wezmę, zostaje zniszczone.
To nie twoja wina. Pomyśl, co by się stało, gdyby ci wszyscy uchodźcy z Agri polecieli do centralnych światów. Od samego początku czułem, że ta cała Hanson wpakuje nas w tarapaty.
Okej. To kantyna za nami. Aha. Każdy relikt protosów, to już wiemy. Ale chyba nie mamy i tak nic teraz po tych misjach do sprzedaży. O! A jednak coś tam gdzieś się uzbierało. To lecimy do zbrojowni. Czas na upgrade'iki. Viking. Ale pięknie wygląda. O H M A dwa Viking. Tylko nieliczni piloci potrafią opanować Wikinga w obu trybach. Dlatego uważani są za najlepszych z najlepszych. Kandydaci na pilotów są uznawani za nieopierzonych, dopóki nie przeżyją transformacji Wikinga, podczas której przemieszczające się elementy konstrukcji mogą zabić mniej gibkich ludzi. Garstka tych, którzy przeżyją szkolenie, jest tak zabójcza, że ich imiona znane są zarówno wśród sojuszników, jak i wrogów z całego sektora. Serwomechanizmy Wikinga są zamienne. R K mogą wykorzystać ramię Wikinga, aby naprawić ważniejsze dla tej jednostki mechaniczne odnóża. Okej.
Czas na słona.
Sądzisz, że mogliśmy ocalić więcej tych kolonistów?
Szczerze? Nie. I powiem ci, że masz mózg w tyłku, jeśli uważasz inaczej.
Jestem pewien, że można było zrobić więcej, gdybyśmy zareagowali szybciej.
Słuchaj, skoro jajogłowi protosi z całą tą swoją technologią i psioniką nie byli w stanie nic poradzić, to naprawdę nic się już nie dało zrobić. Co poradzisz? Takie życie.
Konsola zbrojowni. Zerkniemy na statki kosmiczne. No i co tutaj mamy? Banshee, wikingi. Czarowe. Mhm. Śmieszne. Zasięg generalnie. To ulepszyliśmy. Heliony. No, tu dorzuciliśmy. E R K. A, weźmiemy też te pożary. Regeneracja budynków, jakieś tam, jak coś zostanie poskrobane, to będziemy mogli sobie ratować. Przechodzimy do wyboru misji. O! Nikt nie chce, nic nie ma, nic nam do powiedzenia, do dodania.
Zaszyfro...
Komandorze, nasi wspólni...
Nowe Folsom jest gotowe.
Zaczniemy od Valhalli.
Zaszyfrowany adiutant zawiera nagrania udowadniające, że to Mengsk stał za masakrą na Tarsonis. Teraz musimy tylko rozpowszechnić te informacje. Mira Han dała nam wskazówkę, jak to zrobić. Dominium chce zaprezentować na Korhalu swoją nową maszynę bojową, Odyna. Jeśli udałoby się go ukraść, moglibyśmy dostać się do studia U N N i nadać transmisję o zbrodniach wojennych Mengska. Odyn znajduje się obecnie w placówce testowej na Valhalli.
No cóż, spróbujmy.
Drużyna zajęła pozycję. Jesteśmy gotowi wykraść Odyna. Jest pan co do tego pewien, komandorze?
Tak. Z nas wszystkich Tykus najlepiej nadaje się do tej roboty. W czasie walki trochę mu odbija. Musimy nadążać za nim, gdy dojdzie do starcia.
Jeśli faktycznie zdoła ukraść Odyna, musimy zniszczyć wszystkie bazy Dominium w okolicy. Miejmy nadzieję, że zablokujemy wszystkie transmisje na tyle długo, żeby mu się udało. Nie możemy pozwolić, by to przeciekło na Korhal.
Co wiemy o tym Odynie?
To eksperymentalna, superciężka maszyna krocząca przeznaczona do długiej walki na linii frontu. Bardzo potężna broń.
Super. Czyli nawet Tykus jej nie popsuje.
Nadchodzą!
Dalej, jazda!
<laughs> Narzędzie zniszczenia. Zjawy mogą się maskować i znikać z pola widzenia większości wrogich jednostek. Uważaj na wieżyczki przeciwlotnicze i kruki, które posiadają zdolność wykrywania zamaskowanych jednostek.
Czekałem
My zaczniemy oczywiście od wesołego zapisania.
na ciebie.
Zły.
Lepiej.
Element zaskoczenia się skończył, moje panie. Ma być głośno i szybko.
Pewnie. Rozkaz otrzymany. Biorę się za to.
Mhm.
Nie mogę się doczekać. Dawa!
Yy, komandorze, wydaje mi się, że znaleźliście tam coś ciekawego. Byłoby świetnie, gdybym dostał próbkę tego czegoś do zbadania w laboratorium.
Staramy się.
Aktywować wieżyczki automatyczne. Oh, nie oddzielicie mnie od tego potwora.
Załatwione.
Ups.
Dlaczego nie?
Uważaj na Tychusa.
Oczywiście. Mam to. Tempo, tempo, tempo!
Rzeczywiście mu trochę odbijam. Mhm.
A niech mnie. Nie mogę się doczekać, kiedy wsiądę do tego czegoś i rozerwę wszystko na strzępy.
<laughs>
Utrzymaj pozycję, Tykus. Wyślemy ci do osłony oddział wsparcia.
No i o to chodzi.
Cholera, Tykus! Zatrzymaj się! Słyszysz mnie?
Zostało mu na trybie nadawania, komandorze. W ogóle nas nie słyszy. W bazach Dominium uruchamia się obrona.
Wspaniale. Jak najszybciej przygotuj naszą bazę. Będziemy musieli za nim wyruszyć. Mam nadzieję, że nie zrobi niczego zbyt szalonego. A zresztą, kogo ja oszukuję?
Dokładnie, kogo. Najgorsze w tym wszystkim zawsze jest, że te wszystkie misje są czasowe.
Złe wieści? Dobra.
To jest nasz...
Lepiej, żebym tego nie żałował.
E R K gotowy.
Dołożyć komuś?
A na razie będziemy produkować.
W szeregu, chłopaki. Siebie.
E R K gotowy.
Potwierdzam. Rozkaz otrzymany.
Co to idzie?
Komandorze, odbieram krążowniki Dominium wyraźnie starające się przechwycić Odyna.
Hej, narwańcu, chcesz teraz te myśliwce zjawy? Łatwo załatwią krążownik. Zbuduj ich więcej w porcie gwiezdnym.
Zgłaszam się. Współrzędne odebrane.
Super.
E R K gotowy.
Rozbudowa ukończona.
Wektor ustalony.
E R K gotowy.
Formacja ofensywna. Przyjąłem. Zrobi się, komandorze. Wektor ustalony.
Jaki mamy zatem plan, komandorze? Zniszczyć bazy, tak?
Wystraszyłeś mnie.
Mam nadzieję, że możemy go naprawiać.
Eee, Jimmy? Wspólniku, słyszysz mnie?
Za mało energii.
No, jeśli nie zamierzasz zakazać mi odrobiny dobrej zabawy, to się zabawię. <laughs> Jazda.
Nice.
Dołoż. E R K gotowy. Kupa roboty, co?
Czekałem na ciebie. Prześlij współrzędne. Silniki, maksymalna moc.
Nasi sojusznicy są atakowani.
E R K gotowy. Tylko spokojnie, coś się tak napalił.
Czekam. Formacja ofensywna.
E R K gotowy.
Zrobi się, komandorze.
Wydasz jakiś rozkaz?
Śmiało, komandorze. Przyjąłem.
E R K gotowy.
Dobra, robimy jak najwięcej jednostek możemy.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Hmm.
Zwarty i gotowy.
Jakiś budyneczek do upgrade'ów.
E R K gotowy. Robi się. W drodze. Gotowy do akcji.
Prześlij współrzędne.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? E R K gotowy. Czekałem na...
Śmiało, komandorze.
E R K gotowy.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Hmm.
Jest już lekarz.
Rany są wszędzie dookoła.
Stary, potrzebuję E R K, żeby naprawić część tych uszkodzeń. Jakoś tak mi spowolnił.
Czy on zawsze tyle mówi, komandorze?
Jasne.
Ta, kiedy rusza do walki, gęba mu się nie zamyka.
No, to jak skończyliśmy, to zrobię sobie przerwę.
Aha, to coś jest do przejścia, kurde.
Dobrze, że wziąłem ze sobą coś do picia.
Tychus to tychus jednak.
Chcesz ze mną zadrzeć?
Bum, maleńka!
A, będziemy musieli zacząć budować Apply'e.
Jest już lekarz.
Nadgodziny!
Zaraz wyrwę chwasta!
Lepiej, żebym tego nie
Zgłaszam się.
Baza jest atakowana.
A! Wystraszyłeś mnie! Co się dzieje? Tempo, tempo, tempo!
Dobra, dorabiamy.
Dołożyć komuś?
No, pełen wypas. Nie ma to jak obalić zimne piwko po obaleniu paru wrogów.
Potwierdzam. Uwaga, idzie się!
Dobra.
Mam to. Ra! T R K gotowy. Szereg.
Koniec fajrantu. Jazda z tym koksem.
Jest już lekarz.
Jesus.
Ktoś mnie wzywał?
Wydasz jakiś rozkaz?
Śmiało, komando.
Lepiej.
Prześlij współrzędne.
Jest już lekarz.
Formacja ofensywna. Przyjąłem. Wektor ustalony.
Dołożyć komuś? Pewnie.
Czas ruszać!
Współrzędne odebrane.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Kupa roboty, co?
Ja pierdykam.
Nie mogę tutaj budować. Ruszaj się. Tak? Szeregu, chłopaki. Tylko spokój.
Zgłaszam się. Silniki maksymalna moc.
Dołożyć komuś?
Nie wiem, czy potrzebujemy coś więcej z tych jednostek. No, chcielibyśmy do nich upgrade'y robić.
A co za to do... Czekałem na ciebie. Wydasz jakiś rozkaz?
A, to jest nasza trójeczka.
Są atakowani.
Przydałaby się nam pomoc. Pewnie. Biorę się za to. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Lepiej, żebym tego nie żałował. Jasne? Mam to.
No dobra. Migający czerwony przycisku. Do czego służysz?
Nie mam pojęcia, co to jest. Przyniesiesz mi próbkę do laboratorium? Może jakoś to wykorzystam.
Może.
Bum, maleńka. Cholera. Ostro było.
O kurwa.
Czekałem na ciebie.
Śmiało, komandorze.
Dobra.
Przydałaby się nam pomoc.
Idziemy wreszcie go z parę zjaw.
Wydasz szeregu, chłopaki.
Nie mogę się doczekać, żeby się w to zagłębić. W sensie naukowym. Bez skojarzeń.
Wnoszę, że chcecie chłopaki nadrobić zaległości. Stary dobry Tykus będzie tu spokojnie stał.
Uwaga, idzie się.
Obudź mnie, jak skończysz. Myślę, że mała atomówka powinna wystarczyć.
Gotowy do
Boli jak diabli.
Zjawa oczekuje na rozkazy.
Dołożyć komuś? Tylko spokojnie, coś się tak napali. Jasne?
A idziemy tędy.
Nie mogę.
Boli jak diabli.
Za mało energii.
Wydasz jak...
Zgłaszam się.
Baza jest atakowana.
Lepiej, żeby dołożyć komuś. Szeregu, chłopaki.
Idziemy.
Ulepszenie opracowane.
Zjawa oczekuje na rozkazy.
Jeszcze zjawkę.
Tempo, tempo, tempo! Przydałaby się nam pomoc. Gotowy do akcji. Rewelacja. Pewnie.
Gdzie jest Loki?
Uwaga, idzie się. Czekałem na ciebie.
Dalej, Jimmy. Mamy kilka łbów do rozbicia.
Zatankowany, gotowy do drogi.
E, pyk.
Gotowy do plądrowania.
No dawaj!
Nasi sojusznicy są atakowani.
Dołożyć komuś? Mam to.
Chodźcie.
Dlaczego nie? Nie mogę się doczekać. Przydałaby się nam pomoc. Lepiej, żebym tego nie żałował. Wydasz jakiś rozkaz? Rewelacja. Tempo, tempo, tempo! Tylko spokojnie, coś się tak napali. Tak jest, komandorze.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Dołożyć komu? Czekałem na ciebie.
To zaboli ciebie bardziej niż mnie.
Okej.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Miejmy nadzieję, że nie.
Pole minerałów wyczerpane.
O. To nie tutaj jest baza.
Dołożyć ci?
Ty tu jesteś szefem.
Śmiało.
Szereg.
Prześlij współrzędne. Wektor ustalony.
Uwaga, idzie się.
Zrobi się, komandorze. Współrzędne odebrane. Przyjąłem.
Dołożyć komuś? Nie mogę.
Prześlij współrzędne.
Dobra.
Czekałem. Gotowy do akcji.
Tu jeszcze dorzucimy do trójeczki.
Wydasz jakiś rozkaz?
Twoje E R K są atakowane.
Czekam.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Czas skopać tyłki i rzuć gumę.
O. Tak jest, komandorze.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przydałaby się nam pomoc.
Kurde, z tych baraków wypluwać ich więcej.
Dołożyć komuś? W porządku.
Bum, maleńka.
Gotowy do akcji.
Czekam.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Zrobi się, komandorze.
Tempo, tempo, tempo!
Współrzędne odebrane.
Czekałem na ciebie.
Dobra.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Trzy bazy załatwione. Może ten skazaniec na coś się jednak przyda.
Komuś? Mam to.
Aż ten negatywne nastawienie.
Chcesz ze mną zadrzeć?
Wiesz, ja chyba zrobię sobie jeszcze jedną odsapkę, a ty, Jimmy, przygotuj dla mnie w tym czasie jakieś wsparcie.
Opracowane.
Biorę się za to.
Co się dzieje? Robi się? Kupa roboty, co? Ta, ta.
Dołożyć komuś?
No.
O.
Uhu, nadgodziny.
Wiecie, tak?
Wydasz jakiś roz... Gotowy do akcji. Tempo, tempo, tempo! Potwierdzam. Daj. Oczywiście.
A gdzie jest ten Loki? Albo co to jest?
Lepiej, żebym tego nie żałował.
A jest Loki. Zniszcz Lokiego. Trójeczka, chodźcie, chodźcie.
Czekałem na ciebie.
Chodźcie tutaj.
Tak jest, komandorze. Tak jest.
Myślisz, że chłopaki z Dominium postarają się tym razem? Nawet się nie spociłem.
Nie wiem, czy się postarają, czy nie. Aha. Atak na Asgard.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
<laughs> Dobra, spoko achievement.
Za mało energii. Za mało energii.
No, będzie jeszcze jeden skanik.
Tempo, tempo, tempo!
Dobra. Możemy was złożyć w jedną jedyneczkę przyjemną.
Tak jest, komandorze.
Prześlij współrzędne.
To jest dwójeczka.
Czekam.
Złożymy was ładną dwójeczkę.
Ruszajmy. Czas zrobić wielki krok.
Dołożymy trójeczkę.
Daję.
To będzie dość trudne. Wykrywam krążowniki w następnej bazie, a Odyn nie ma dobrego uzbrojenia przeciwlotniczego.
Widzę, jak te twoje chłopaczki się uwijają, Jimmy. <laughs> Wyglądają jak mrówki.
Zbierzcie więcej zjaw z portu gwiezdnego. Kiedy będziemy mieli ich wystarczająco dużo,
Jasne.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
poradzimy sobie z krążownikami.
Może.
No, to było niezłe. <laughs> Nie martw się, kolego, dam ci fory. A niech mnie. Jajogłowi z Dominium pomyśleli o wszystkim. Przepraszam na chwilę.
Szeregu, chłopaki. Dołożyć komuś.
Pole minerałów wyczerpane.
Zrobi się, komandorze.
E R K gotowy.
Gotowy do akcji.
Tutaj.
Wydasz...
To jeszcze dołożymy.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Tylko spokojnie, coś się tak napali.
E R K gotowy.
Ja się napaliłem? Chyba się miałem na wol.
Zjawa oczekuje na rozkazy. Prześlij współrzędne. Dołączmy do bitwy. Wektor ustalony.
Pole minerałów wyczerpane.
Uwaga, idzie się! Czekałem na ciebie.
Pyk.
Możemy zaczynać. <laughs> Gotowy?
Złe wieści? E R K gotowy.
Poszedł chłopak, wylał się. Dorzucimy mułki.
Tempo, tempo, tempo!
E R K gotowy.
Wydasz jakiś rozkaz?
Tryliard marinesów.
Tak jest.
Czekam. Zjawa oczekuje na rozkazy.
Upgrade'ów za dużo nie zrobiliśmy.
Mam nadzieję, że to odbierasz, Jim, bo idę na ostatnią bazę.
Zgłaszam się.
Okej. Mam nadzieję, że też to odbieram.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Robi się. W drodze.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Nie mogę się doczekać.
Prześlij współrzędne.
Uwaga, idzie Się.
Zjawa oczekuje na rozkaz.
To zaboli ciebie bardziej niż mnie.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Ko.
O, witaj, maleńki. Jak mogłem przegapić przycisk z taką ładną czaszką?
Wykryto odpalenie broni atomowej.
Okej.
Oj, maleńka, wkraczasz do świata bólu.
I zbliżenie na Niuka specjalnie dla widzów tej serii.
Opracowany.
Zjawa oczekuje na rozkazy.
Aj. Z piękną falą uderzeniową.
Dołożyć komuś?
Czekam.
T R K gotowy.
Doskonale. Po zdobyciu Odyna możemy uderzyć na kompleks U N N na Korhalu i nadać przekaz.
Super.
Hej, słyszysz mnie, kapitanie? Może następnym razem zaufasz staremu Tykusowi w kwestii małej rozwałki.
<laughs> To właściwie jedyne, w czym mogę ci zaufać.
Wykonaj wszystkie zadania w misji Narzędzia Zniszczenia, zniszcz Lokiego w misji Narzędzia Zniszczenia na normalnym poziomie trudności. Odnaleźliśmy ostatek na prawie ostatnią chwilę. Ja dziękuję wam wszystkim za uwagę. Osiągnięcia dla naszego poziomu trudności zdobyte wszystkie. dwadzieścia jeden minut pięćdziesiąt sekund, jakby to też miało znaczenie. Zapraszam was na kolejne odcinki. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, komentarzu, a przede wszystkim subskrypcji. Pozdrawiam was, sennaz, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii. Bye bye!